Często trafiają się tam oszuści. Cześć! Przybywam do Was z nowym filmem. Tym razem pokażę Wam mój ostatni zakup. Powiem, ile za niego zapłaciłem i dlaczego tak drogo. No to zaczynamy. Oprócz nowych zestawów, jakie kupuję, przeglądam też Facebooka, OLX-a czy Allegro w poszukiwaniu ofert z używanymi zestawami. Często trafiają się tam oszuści czy patoinwestorzy, przed którymi przestrzegam, ale o tym innym razem. No więc ostatnio trafiłem na ofertę na Facebooku pod tytułem "Syn przestał się bawić, chcę się tego pozbyć". Zdjęcia marne, nie miałem co do tego przekonania, ale pomyślałem, daleko nie mam, bo w okolicy, więc najwyżej wrócę z pustymi rękami. Oferta była wystawiona za 120 zł. Dogadałem się, że jeśli przyjadę tego samego dnia, odbiorę od ręki, to zapłacę za to stówę. Spoko. No i mam to. Do tego jest jeszcze to. I to. I tamto. I jeszcze to. Takie coś. I Chima. Jeszcze to. Chyba się opłacało, co? <laughs> Jeszcze był zestaw z Kobi, ale niedługo będzie na OLX-ie, także pomyślicie sobie, że wybrakowane, że połamane, pogryzione czy coś tam. Nic bardziej mylnego. Ten akurat jest gdzieś tam rozebrany już w pudełkach. Za to się jeszcze nie zabrałem. Nawet nie wiem, co tam jest. Chima. Brakuje pod skrzydłem jednego elementu. Harry Potter. Traktor z City. Gierka na kreatywność. Dla małych i dużych. Quad z Technicsa. I formuła z Technicsa. No i jeszcze to, za co się nie zabrałem. Widzę jakąś stację Shella i chyba jeszcze dwa jakieś inne mniejsze zestawy. Traktor był kompletny. Harry Potter, gierka. Brakowało jednej kuli z wróżbiarstwa. Quad był kompletny i formuła chyba też była kompletna. Ewentualnie jednego jakiegoś elementu brakowało. Brawo ja. Testuję miejsce do nagrywania. Mam tu w miarę wszystko pod ręką. Za mną szufladki, które można rozbudować do góry. Zestawy, które są aktualnie w obrocie. Czytaj, młody się nimi bawi. Nowe zestawy do złożenia. Jeszcze to.
Przy okazji dajcie znać, od którego mam zacząć. Jedyneczka, dwójeczka czy trójeczka. Zamawiałem je dawno i nie pamiętam, co w którym jest, więc dla mnie to też będzie jakieś zaskoczenie. Dajcie znać w komentarzu, od którego mam zacząć. Dobra, kończymy na dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie, podpowiedzi, zażalenia, cokolwiek, dajcie znać. Jeśli chcecie coś konkretnego zobaczyć na następnych filmach, to też piszcie. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się.